Witam na moim kanale. Dziś porozmawiamy o czymś, co większość z nas próbuje unikać. Bólu. Ale jeśli chcesz zmienić swoje życie, musisz zrozumieć jedno. Największy rozwój nie dzieje się, gdy jest łatwo. On przychodzi wtedy, gdy boli. To właśnie w bólu kształtuje się charakter. Nie w zwycięstwach, nie w komforcie. Ale wtedy, gdy wszystko cię boli. Ciało, umysł, serce. I mimo to wstajesz, bo wiesz, że nie ma innej drogi. Goggins wiedział, że ból to nie kara. To proces, to nauczyciel, to przepustka. Za każdym razem, gdy myślał, że już nie może, robił jeszcze jeden krok. Bo wiedział, że za tą granicą jest inna wersja jego samego. Lepsza, mocniejsza, niezłomna. Prawdziwy rozwój zaczyna się właśnie tam, gdzie inni rezygnują. Nie wtedy, gdy wszystko się układa, tylko wtedy, gdy nic się nie układa, a ty idziesz dalej. Zapamiętaj, nie dojdziesz tam, gdzie chcesz być, jeśli będziesz robić tylko to, co łatwe. Wszystko, co naprawdę warte, jest po drugiej stronie bólu. Gdy boli cię serce po zdradzie, to moment, żeby zbudować nową siłę. Gdy boli cię ciało po treningu, to znak, że przełamujesz stare granice. Gdy boli cię głowa od zmęczenia, a mimo to dalej pracujesz, to znak, że robisz coś, czego inni nie mają odwagi robić. Goggins nie trenował, żeby się pokazać. Trenował, żeby przeżyć, żeby przetrwać, żeby stać się kimś, kto nigdy już nie wróci do bycia ofiarą. Ból to przejście. Albo przez niego przejdziesz i wyjdziesz silniejszy, albo się cofniesz i zostaniesz tam, gdzie już byłeś milion razy. Nie pytaj, dlaczego to mnie spotyka. Zapytaj, co mam w sobie odkryć dzięki temu. Jeśli ten odcinek pomógł Ci spojrzeć inaczej na swoje trudne momenty, zostaw komentarz, daj łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. W kolejnym, ostatnim odcinku porozmawiamy o tym, co naprawdę zaczyna się wtedy, gdy myślisz, że to już koniec. Do zobaczenia w lekcji szóst. Ostatni krok to dopiero początek.